Widzowie, zagramy sobie teraz w to na publiczku. Jakieś tam są fajne rzeczy. Mam nadzieję, że zrobię jakiegoś fajnego heada. Akurat ten wybrałem, bo mogłem boksy albo coś innego, ale to wybrałem. O nie, tu są te nowe takie rzeczy, a ja nie wiem, jak je zdobyć. A pewnie każdy będzie je miał i będzie mnie zabijał. To będzie chyba ostatni filmik dzisiaj. Ale mam nadzieję, że wam się podobają film. Na razie może wam się nie podobać, bo jeszcze mnie łączy. A łączenie to nie jest chyba fajna rzecz do oglądania. Więc nie spoko. I szykuję sobie pozycję. I za 3, 2, 1, 0, 0. Aha. Wow. Jak będzie mnie łączyć, widzowie, to chyba będę musiał pominąć łączenie. Już minęły 2 minuty. Poczekamy, jak nie będzie 2,5, to ten. O, akurat jestem. Fajne to. Jakby co, widzowie, nie wiem, te bronie takie nieuczciwe, dlatego, bo typ, jak grałem na tej mapie, też miał takie bronie, ale teraz sobie bierzemy takiego mamut, tylko mogę, jakby co, widzowie. Mam nadzieję, że się zgadzacie ze mną. Pompę mam jakąś, karabinek sobie wezmę, ale ten. Co mnie, typie, bijesz spod biedry? Kurde, i ten typ spod biedry, co gra w biedrze. I mówi do kasjera: pomóż mi, kasjer, wygrać o tej godzinie. Okej. Typ. Okej. Okej, okej, okej.
Okej. Niestety się niechcący zamurowałem. Co ten typ od... Nie, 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 ja nie wierzę, co on robi, ale wjeżdżam na tego frajera. Tu akurat jest dużo. Oj, oj, oj. Takiego, bo... Nie, od drugiej strony też mnie nawalał. Ale ten mi dał taki słabiak. Dał mi takiego heada. Oj, oj, ale ładnie skoczyłem. Okej, pozdrawiam. Okej, pozdrawiam. Pozdrawiam za chwilę typka. Mam nadzieję. Oj, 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 typ ładnie buduje, no. Musiałem przyznać, że ładnie zbudował. Albo jeden, albo to będzie koniec filmów. Jakby co, widzowie, na dzisiaj. Okej. Full box. Full box. Okej, typ, tyły. Ja, ten typ. Dlaczego spamimy siebie? Ej, to jest trochę nieuczciwe. Nie sądzisz, typie? Nie, typ nie ogarnia. Typ nie ogarnia, typ nie ogarnia. Sobie wezmę tu. Nie, nie mogę. Muszę do tego typa się wbić. Aj, 143 dostał. Chyba każdy miał tak Fortnite, że pokazało mu 200, że zadał komuś, a nie zadało typowi tyle. Oj, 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 goty. Goty jakiś. Nie, teraz wstaję, widzowie. Nie będziecie mnie widzieć, ale wstaję i nie wiem, co robię mu. O, widzicie? Ja sobie pospamię. Aha, super, jak jeden i drugi mnie atakują. Ale prawie było. O! Olek chce do mnie dołączyć. Ja. Właśnie ten Olek, co będzie z nami nagrywał, więc spoczko. Za chwilę od niego. Właśnie to będzie ostatni filmik, niestety, widzowie. Jakby co, to nie, że chcę grać z Olkiem, tylko po prostu. Tak.
Okej. Oj, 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 nie. Dzwoni do mnie. Za chwilę od niego odbiorę, widzowie. Aj. Nie, ja tego nie rozumiem. Okej, pozdrawiam. Aj. Aj, oni mają takie spocone skiny. Ja mam takiego trochę spoconego. Okej. Dostał 81. Nie no, jakiś typ mnie z pompy wziął. Aj, troszkę jeszcze pogram, widzowie. A potem wiadomo co. Pozdrawiam. Kurde, muszę obczaić, a ten typ we mnie spami. Okej, okej, będę musiał zapamiętać, który we mnie spamił. Bo ja teraz z niego będę spamił. Widzicie? Tu są takie typy. O, ale mu daję heada. Oj, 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 nie porycz się. Please. Please, nie porycz się. Okej, okej. Okej. Full box. Nikt nie powiedział, że nie może. Tak? Jak ja. Oj, 126. Troszkę, troszkę jeszcze. Okej. Teraz jak mnie zabiją, to kończę. Okej. Full box. Oj, oj. Okej, to było tyle z tego filmu. Widzimy się w następnym filmie na moim kanale.